Witam. Witam się z przystanku, ale świeci słońce. A, troszkę wieje, ale jest cieplutko. Auta jadą. No, idziemy do, do pracy. A tak się łączę z wami. Jezu, nie będzie nic, ja dosłownie mam pięć minut. Yy, bo tam już od jakiegoś czasu będzie drugi tydzień, jak tam widzę na polu w oddali takie dwa duże białe ptaki. Nie wiem, co to jest. Czekajcie. Czy nam się to uda? Kurde, tak to ja nie widzę. Może się uda odwrotnie. Tu siedzą. One były wcześniej tu bliżej, tu. Na tym zielonym kawałku. Nie, ja wam chyba źle pokazuję. Bo one gdzieś... Kurczę. Nie wiem czy... Ale świeci. Nie wiem, czy widać, czy nie. Ale właśnie zauważyłam, mówię, jakiś czas temu już. Czy to było jeszcze przed świętami? Że jakieś takie dwa jasne punkty, białe w sumie. Tylko one tu były troszkę bliżej. I tak co szłam na przystanek, to się przyglądałam im, bo nie wiedziałam, czy to są jeszcze grudy pozostałe ze śniegu. Takie wiecie. O, teraz się ruszają. I tak za drugim czy trzecim razem przyuważyłam, że rozprostował skrzydła jeden z nich. I na przykład wczoraj ich nie było, przedwczoraj ich nie było. Ale teraz ewidentnie się ruszają, a ja jadę, bo jedzie autobus. No, zdążyłam wyjść do sklepu. Wzięłam sobie boróweczki, proszę ja was.
Jogurcik. Jogurcik i taki pudding na spróbowanie. Więc zobaczymy, czy dobre, czy smaczne. A ja lecę, bo mi chwilę zajęło w sklepie. Mam jeszcze dwie, dwie minutki.
Się wytopiło taki sosik pieczeniowy obok. I tak bym to tak miam, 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 miam. A że nie ma, to co teraz? To dam po prostu mięso na patelnię, sos pieczeniowy i śliwki do środka. I puree takie, i kapusta. No. Ela.
No, to, to się nagrało, to...
Ela.
No kurwa, łopatkę można złamać.
Dobra, możesz nie przeklinać?
No zobacz, co się dzieje.
No ja nie wiem, co to się wydarzyło. W kuwecie dramat. Dramatyczny.
Ja wiem, bo ja pierwszy raz coś takiego.
Ja wróciłam do domu. No ten y, żwir się robi taki. Normalnie nowego.
Dawaj kilo!
Kilof dawaj. No ja już w domku grzeję zupkę.
Grzeję zupkę, bo też jeszcze nie zjadłem.
Y, kupiłam jeszcze, wracając zaszłam raz do sklepu, ale było do... A wiesz, co sobie kupiłam, jak szłam do pracy? Weszłam i kupiłam sobie jogurt, ale kupiłam jeszcze pudding taki. I borówki sobie kupiłam. Jaki dobry był ten pudding z borówkami. Boże święty. No a jeszcze wracając, zaszłam po... Chciałam kupić słoninę, zrobić sama, ale mówię nie. Ja muszę już do zupy mieć.
Kurwa.
No, a jest dramat. A kiedy ty wymieniałeś im? Przed Sylwestrem jakoś.
No chyba.
No to narąbały ostro. Wzięłam jeszcze dwie paczki berlinek z serem. Ja nie kupuję berlinek na co dzień, bo ja nie przepadam zbytnio. Nigdy nie przepadałam za berlinkami, ale cena mnie skusiła.
Zaraz wypadnie.
Bo były po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i mają jeszcze datę cztery dni. Chyba kończy się data, dlatego taka cena. A tutaj już dwie po drodze zeżarłam, bo już byłam głodna.
To będę miała na śniadanko. Jeszcze na jutro mam jogurt, chyba że jogurt sobie zostawię na sobotę. Mam jogurt, pół opakowania borówek i mus, bo zjadłam banana i pudding. Tak. A córa kupiła... Gdzie masz te krakersy?
Na stole. Grulsy.
A córa kupiła takie coś. I to są krakersy o smaku ziemniaka z ogniska. Już sa- same połamane zostały. O. Ale ogólnie to jest mąka pszenna czterdzieści siedem procent i granulat ziemniaczany trzydzieści procent. Więc takie mm, chipso krakersy. Nie wiem. Dziwne. Jak słone krakersy. Jak kluski. Ziem, ziemniak z mąką to kluski. No, ja robię nam pajdy. Ja już ten smalczyk kupywałam, dobry jest. Dużo ma y, mięsa w środku. Nie chcę wiedzieć jakiego i skąd, ale... I kosztuje niecałe pięć złotych, bo był... Ostatnio brałam, był w promocji. I teraz też był. To nie wiem, czy on jest cały czas, czy co. cztery siedemdziesiąt dziewięć. Chyba ten smalec. Co, udało się?
Tak, ja potem jeszcze gorącą wodą zalałem, bo to... No kilofa trzeba. No ten żwir jest do dupy, trzeba go żwir wymienić cały. Ale lepiej go...
A tam jeszcze jest na raz?
A wiesz, że nie wiem?
No bo pudełko stoi, a ty żwir wywaliłeś.
Powinno coś być. Ty, ja wywaliłem mamy. To ja... <laughs> No jest coś tu jeszcze.
No na pewno jakaś taka resztka, że na dna nie przykryje.
To przynajmniej się nie będzie kleiło.
No. O, aha. No, o żwirze to nikt nie pamięta. No, także ten. Także ten i tamten. Zazwyczaj lubimy... Gdzie ty idziesz?
No muszę podpisywać.
Aha. Yy, z pasztetem, ale tak wpadłam na pomysł, że będzie tak. O, i patrzcie. To samo mięso prawie. No, pisze konserwa tłuszczowo-mięsna, no to. A tu jest, że smalec, nie? No ogólnie jest tłuszcz wieprzowy pięćdziesiąt jeden procent, mięso wieprzowe trzydzieści siedem procent.
Aha, no dobra, tak tego ja nie zobaczę.
Cebula, czosnek suszony jeden procent, cebula suszona, sól. No i to wszystko. No. Jak na już, to może być. Więc idziemy jeść. Aha, jeszcze mam chipa, chipacze. O. Jeszcze mam na dopchanie chipacze. I zara będzie, że je chleb ze smalcem, z zupą, ze śmietaną i jeszcze chipsy do tego. No.
Smalec masz?
No mam.
A daj kanapkę!
No robię.
Czekaj, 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 czekaj.
Zostaw to, bo jeszcze nie, nie skończyłam. Jeszcze ogórka tam. Chciałam kupić pomidory, ale były tak niesamowicie drogie w tym sklepie, że nie skusiłam się.
Czekaj, czekaj, czekaj. A czekaj, a w którym ty byłaś sklepie?
No koło pracy.
A stokrotka? Nie, czekaj. Nie stokrotka, tylko to. Stokrotka!
Nie, ma margaretka. Ale tak jest. No i co, co będę tutaj, nie?
No. Jak takie smaki, to... O. I napiję się wody z ogórków. Mmm, jakie dobre. Jakie to dobre. Dobra, zupa się w sumie zagrzała. A jeszcze damy cebulkę sobie. Niem, niem, niem. Jakby było mało, mało obtłuszczone. O, o, u, u. Ulala. I jeszcze koniecznie musimy dać. O. Pieprzu. Pieprzu. Zresztą mam taka głodna wyszłam z tej pracy, że ja nie wiem. A co to za pojemnik? To twój, Wiktoria? Skąd ty taki masz? <laughs> Nie wiem, znalazłem. Jesz zupę z pajdą? Nie jesz zupy? Ogórkową. Bez. To masz. Ja nie wiem, czy ci ta cukinia przeszkadzała, jak jej na dnie było.
Bo ja nie lubię, bo ja zawsze zostawiam w talerzu te ogórki.
Chcesz jeszcze pajdę?
No jedną.
Jedną? To bierz sobie.
Bo ja zostawiam te ogórki, bo ja lubię, że jest mocno ogórkowa, ale ma mało ogórków.
Ale jest rzadka. Nie ma ogórków, bo ja w maśle dusiłam dużo ogórki.
No i git. Tak ma być.
No to bierz z tym.
Tak ma być.
No.
Cukinia. Nie wiadomo.
Mm. Pyszne.
To jest pyszne. No cukinia dziecku przeszkadzała w zupie ogórkowej, no. Ja tam nie czułam w tej zupie, tej cukinii w ogóle. To ja nie wiem. O, wszystko leci. Boże święty, kto tu tyle nawalił? Sićko pada, sićko. No i widzisz, no widzicie, widzisz, no widzisz. Widzisz, widzisz.
O Boże. Dobra, teraz się można przebrać.
Bierz se zupa.
A wezmę sobie.
No to spróbuję, czy przeszła, bo rano była pyszna, a teraz jest pyszniejsza. No, to my idziemy jeść, bo normalnie nie wiem. Smacznego. Masz kanapku.
Super talerz.
Super też.
No wiem, idę zobaczyć do, na ten, na ten Kuwejt.
No. To pa!
Koci.